Cześć, witajcie wielcy miłośnicy kompaktowych domów. Witam Was dzisiaj ze słoneczno-deszczowego Nakielna i ten odcinek będzie turbo wyjątkowy, ponieważ pokażę Wam pierwszy budowany w Polsce dom Classic Smart o powierzchni zabudowy 50 m2 i zobaczycie dużo fajnych i wyjątkowych rzeczy właśnie w tym projekcie. Także nie przedłużając, zapraszam do oglądania. A oto jest i on, Classic Smart 50. Jest to projekt troszeczkę inny, aniżeli te, które do tej pory mieliście przyjemność oglądać na naszym kanale i to, czym my się w ogóle zajmujemy, ponieważ jest to dom w stylu takim klasycznym. Dom ma powierzchnię zabudowy blisko 50 m2, jego szerokość to 5,5 metra na 9 metrów długości, a wysokość do kalenicy to aż 7 metrów wysokości, prawie 7, bez 3 centymetrów. Pokrycie dachowe będzie tutaj zwykłą blachodachówką, czyli nie będzie to blacha na rąbek, a orynnowanie tradycyjne, tylko że w kolorze czerwonej blachodachówki. Elewacja drewniana ze świerku skandynawskiego będzie w takim ciemnym kolorze, jak tutaj widzicie. Obejdę może domek naokoło, żeby Wam pokazać go z każdej strony, a potem wejdziemy sobie do środka i pokażę Wam, jak wygląda parter, jakie ma tutaj ułożenie na parterze i jakie ma ułożenie na górze, bo zobaczycie, że dom pomimo swoich gabarytów i tylko zabudowy o powierzchni 50 m2, pomieścił w sobie aż dwie duże funkcjonalne łazienki, kilka sypialni, salon z aneksem, także jest naprawdę przestronny. Z tej strony elewację będziemy dzisiaj układać i malować. Ogólnie czas przewidziany tutaj to jest jeszcze 2 tygodnie, to jak my będziemy tutaj budować. Z tej strony, gdzie przechodziłem, będzie salon z aneksem kuchennym. I tutaj z tej strony mamy taką modyfikację naszej inwestorki, ponieważ tak jak wiecie, staramy się dopasowywać do waszych indywidualnych wymagań. Więc w tym projekcie również jest kilka takich modyfikacji, chociażby, że nie ma tutaj jednego wyjścia, są takie dwa pojedyncze. Tutaj mamy sypialnię, tutaj mamy salon z aneksem. Wejście do budynku jest od drugiej strony, ale ja chciałem Was przede wszystkim na początek tak oprowadzić wokół tego budynku i żebyście zobaczyli sobie ogólnie tą bryłę, ponieważ coraz więcej budujemy domów o powierzchni zabudowy właśnie 50 metrów kwadratowych. I to, co się rzuca w oczy, niektórym może się wydawać, że a tam te 15 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy to przecież nie jest jakaś tam wielka różnica. Otóż uwierzcie mi, jest to ogromna różnica i to się rzuca od razu w oczy, jak tylko się po prostu przyjedzie i taki dom zobaczy na własne oczy, bo te 15 metrów kwadratowych powierzchni zabudowy robi naprawdę różnicę. A jak zobaczycie, ile miejsca jest na górze, to po prostu No myślę, że to będzie dla Was wielkie, wielkie zaskoczenie. Swoją drogą wpiszcie teraz w komentarzu, jak myślicie, jak wysoka jest ściana kolankowa w tym projekcie. Jestem ciekaw, ile osób trafi prawidłową odpowiedź. A zróbmy tak, spośród tych, którzy trafią prawidłową odpowiedź, bez, no jakby tutaj muszę zawierzyć w uczciwość grających, że bez oglądania, przewijania do końca, na tym etapie, no to rozlosujemy jakieś ciekawe howsmartowe upominki. Ale nie traćmy czasu, chodźmy do środka. I wchodzimy do środka. Classic Smart o powierzchni zabudowy 50 metrów kwadratowych. Więc od razu po wejściu do budynku, to co rzuca się w oczy w tych projektach 50, to mamy od razu wiatrołap, czyli miejsce, w którym mamy możliwość zostawienia bluzy, kurtki, czapki, butów. No wiecie, taki po prostu typowy, typowy przedsionek, który może pomieścić sporo rzeczy. Jak widzicie, na dole jesteśmy na etapie konstrukcyjnym. Po wyjściu z przedsionka w tym miejscu jest pewna modyfikacja już projektu inwestorki, ponieważ mamy tutaj połączone dwa pomieszczenia i zrobione z niego jedno pomieszczenie. I tu będzie dodatkowa dolna sypialnia, w której mamy takie okienko i tutaj możemy sobie wyjść na tarasik. I to pomieszczenie ma blisko, o ile dobrze pamiętam, 8 metrów kwadratowych. Myślę, że spokojnie, nawet więcej. Zaraz mogę zerknąć w projekt. Przeliczymy sobie. No, około 11, nawet 11 metrów kwadratowych tutaj w tym pomieszczeniu jest. Tutaj będziemy mieli schody na górę. Tutaj jest pełne piętro. Jest to dom budowany na pozwolenie na budowę lub na pełne zgłoszenie z pełną dokumentacją architektoniczno-budowlaną. Jeżeli chcecie posłuchać o przepisach, to na naszym kanale jest odcinek dedykowany właśnie ku przepisom. A tutaj mamy ponad 5 metrów kwadratowych łazienkę, w której też się wszystkie niezbędne sprzęty mieszczą. Wysokość do sufitu ponad 2,50, 2,55. I tutaj jest duża i funkcjonalna łazienka. A z tej strony mamy salon z aneksem kuchennym, gdzie aneks kuchenny będzie z tej strony. A tutaj będzie ta część salonowa i wyjście na taras. Jest też wersja tego projektu, że ta strefa jest o wiele większa, ale to musicie wejść na naszą stronę internetową HowSmart w zakładkę projekty i wyceny, kliknąć sobie w klocuszek 50, strona zjedzie w dół, wybieracie klasika i tam macie różne wersje tego właśnie projektu. To co, nie przedłużając, idę na górę po drabince i pokażę Wam, jak wygląda ta góra, bo naprawdę no, będziecie w szoku, ile tam jest miejsca.
I jestem na górze. No, nie było łatwo wejść, bo tak jak widzicie, stan surowy otwarty zamienia się w stan surowy zamknięty, więc drabinka jest taka prowizoryczna, ale udało się tutaj wejść do Klasika 50 na górę. To, co przede wszystkim się rzuca w oczy i to, jak czuć ten budynek, to, że tutaj na górze jest po prostu ogrom, ale to jest ogrom miejsca. Wyobraźcie sobie, że ściana kolankowa, do której teraz podchodzę, tutaj będzie się zaczynała, ma 1,80 m. Ściana kolankowa, więc wysokość tutaj na górze, tutaj do tych belek, to jest ponad 2,80 m. Więc jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo miejsca tutaj na górze i to jest takie pierwsze, co się rzuca w oczy właśnie w tym projekcie. Czyli nie tylko jego gabaryty zewnętrzne, ale również gabaryty wewnątrz tego budynku. I już Wam opowiadam, jak tutaj będzie rozplanowana przestrzeń, ponieważ jest to Classic Smart z pewnymi modyfikacjami naszej pani inwestor. I teraz tak, w tym miejscu będzie duża, ponad 5-metrowej powierzchni metrów kwadratowych łazienka, w której znajdzie się miejsce na wannę lub prysznic, umywalkę i inne podstawowe rzeczy, takie jak to w łazience. Natomiast tutaj jest modyfikacja, że w tym miejscu będzie jedna sypialnia, która będzie miała w okolicach 11 metrów kwadratowych i tutaj jest do niej okno. To okno jest potężnych rozmiarów. Tutaj będzie okno dachowe. W łazience również będzie w tym miejscu okno dachowe. Natomiast w tym miejscu będzie wejście do tej drugiej górnej sypialni, która ma około ponad 14 metrów kwadratowych. No i tutaj jest ogrom miejsca i również okno w dachu, jedno z tej strony, okno w dachu z drugiej strony. No i tutaj też potężnych rozmiarów okno, z którego można sobie wyglądać na okolice Nakielna. A powiem Wam, że tutaj, gdzie te drzewa są, to już jest jezioro. Tu jest cała taka osada domów nowo wybudowanych, bardzo fajna okolica. A tutaj, gdzie ta brzuska, będziemy budować drugi dom na działce obok, tylko że tam będzie mezanin Smart 50. To co? Zejdę jeszcze na dół. Dzisiejszy odcinek nie był jakiś przepastnie długi. Mam nadzieję, że Was nie zanudzałem, a odcinki, które tworzę i pokazuję Wam budowane takie domy, które my budujemy w całej Polsce, no cieszą się dużym zainteresowaniem, co widać w sumie po ilości zapytań, które do nas kierujecie. Dom Classic Smart 50 to pierwszy Classic Smart o powierzchni zabudowy 50 m2, który budujemy w Polsce i powiem Wam, że naprawdę ten dom robi wrażenie. No przede wszystkim ten jego ogrom, wysokość i ta ogromna ilość miejsca na górze, którą mieliście przyjemność zobaczyć.
W dzisiejszym odcinku to wszystko. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, dać łapeczkę w górę, a jeśli myślicie poważnie o budowaniu domu w przyszłym roku, no to zapraszam do kontaktu. Dane kontaktowe są w opisie tego filmu. Znajdziecie też link do naszej strony internetowej oraz linki do innych filmów. No i tyle. Trzymajcie się. Cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.